Pewnego razu na turnieju zdarzyło się tak, że jeden zawodnik próbował swoją przeciwniczkę przekupić czekoladami, a jak mu odmówiła, to zaproponował jej całe wiaderko cukierków. Mam na imię Ignacy, mam trzynaście lat i moją największą pasją są szachy, ale oprócz tego też lubię piłkę nożną. Odkąd byłem mały, jakoś tak wewnątrz siebie czułem, że chciałbym grać w te szachy, ale nigdy nie miałem okazji się nauczyć. Poszedłem do nowej szkoły w piątej klasie, to tam było kółko szachowe. Postanowiłem się po prostu zapisać i odkryłem w sobie taką pasję, spodobało mi się to. Potrenowałem pół roku, zacząłem jeździć na turnieje, później mama mi znalazła prywatnego trenera, pana Łukasza Czaplaka, i przez pana Łukasza Czaplaka dostałem się do klubu Szachownica Play. Moimi trenerami są pan Łukasz Czaplak, pan Szymon Sanetra i pan Zbigniew Gondor. Szachom poświęcam cztery godziny w klubie, trzy godziny na prywatne zajęcia z moim trenerem panem Łukaszem i w domu w wolnych chwilach około sześć godzin. Tygodniowo około trzynastu godzin. Moje największe osiągnięcia to jest zdobycie drugiej kategorii szachowej oraz zajęcie drugiego miejsca na Mistrzostwach Polski Juniorów.
Mam na imię Katarzyna i jestem mamą Ignacego, którego największą pasją jest gra w szachy. Wbrew pozorom to nie ja wciągnęłam Ignacego w grę w szachy, a on mnie. Ignacy postanowił nauczyć się grać w szachy, był to jego autorski pomysł i po prostu potrzebny mu był kompan do ćwiczeń w domu. Dlatego nauczył mnie ruchów i od tej pory razem ćwiczymy. Natomiast dzisiaj nasze ćwiczenia wyglądają tak, że ja siadam z Ignacym do stołu wtedy, kiedy jego hetman leży w koszyku. I się zawsze z tego śmiejemy, ponieważ inaczej zupełnie nie mam szans.
Szachy są taką grą, w którą na pewno każdy przynajmniej raz w życiu powinien spróbować się nauczyć grać, bo to jest gra, która naprawdę, jak się w nią zainwestuje trochę czasu na treningi, to co ona oddaje, radość dla człowieka, to jest coś wspaniałego. Szachom zawdzięczam dużo znajomości, poznałem kilku kolegów, y, i dużo fajnych osób się przez szachy poznaje. Na przykład dorosłych, dużo osób, po prostu śmiesznych osób, z którymi są później fajne historie się wspomina, z turniejów szczególnie.
Ja Ignacego odbieram jako zawodnika bardzo ambitnego, ponieważ Ignacego nie trzeba dwa razy o coś prosić, jeżeli chodzi o zrobienie jakichś zadań, granie jakichś, nie wiem, otwarć. Jest to zawodnik naprawdę posłuszny i przede wszystkim niezwykle interesujący się szachami. Ignacym podoba mi się to, że on się nie poddaje, to znaczy, że on jest skłonny zagrać z zawodnikami dużo lepszymi, chce się bardzo szybko nauczyć i widać, że w tych szachach chce wiele osiągnąć. Kwestią czasu jest, kiedy Ignacy osiągnie tytuł kandydata na mistrza.
Bardzo ważny jest kontakt między nauczycielem a uczniem. Osoba musi być przede wszystkim otwarta. Osoba przede wszystkim musi dużo pytać, nie może za dużo rzeczy kryć w sobie. Ja, moją rolą również jest to, żeby nie tylko pomagać Ignacemu szachowo, ale również mentalnie. Mam nadzieję, że Ignacy jest zadowolony z naszej współpracy. Nazywam się Łukasz Czaplak, jestem trenerem szachowym w klubie Szachownica Gmina Kłaj. Jestem trenerem indywidualnym Ignacego.
Słuchajcie, gra w szachy jest taką wspaniałą grą, że naprawdę warto w nią zagrać, ponieważ można odkryć swoją prawdziwą pasję i swoje zainteresowanie. Można poczuć tą nutkę rywalizacji oraz można poczuć, jak ta gra naprawdę może odprężać. Wydaje się, że to jest gra taka, gdzie trzeba myśleć dużo. Faktycznie trzeba myśleć, ale są takie na przykład yy, partie, gdzie po prostu no, gra się dla zabawy i wtedy nieważne, czy się przegra, czy się wygra, po prostu to jest zabawa.